W związku, że dzisiaj jest pierwszy dzień sprzedaży piątej edycji kursu Terapia Psów Agresywnych, mojego kursu online, i prawdopodobnie będzie to ostatnia edycja w tym roku, chciałbym powiedzieć kilka słów o szkoleniu, które przygotowałem. I na początku chciałbym powiedzieć o tym, jak tworzę taką swoją koncepcję pracy z psem agresywnym. Na początku zaczynam od obserwacji, to znaczy staram się w pierwszym kroku zaobserwować zachowania psa. Zwracam uwagę na bardzo delikatne elementy, na bardzo subtelne sygnały, które prezentuje pies w sytuacjach problemowych. Najpierw staram się zaobserwować te sygnały w takich sytuacjach, jak to określiłem podczas mojego szkolenia, w sytuacjach rozcieńczonych, czyli w sytuacjach trochę łatwiejszych dla psa, po to, żeby pies więcej mi powiedział o swoich też strategiach radzenia sobie. Zwracam uwagę między innymi na to, jakie jest jego ciało, na to, jaki jest układ, sposób poruszania się, głowa, mimika pyska, ale też jego odległość od opiekuna, w którym momencie jak się zachowuje, jak jego zachowania też się zmieniają w czasie oraz w sytuacji, gdy jest trochę trudniej, trochę łatwiej, jak jego sytuacje zmieniają się w kolejnym podejściu, jeżeli na przykład jest agresywny do innego psa. I to wszystko jest dla mnie bardzo istotne, czyli ten pierwszy punkt, obserwacje. I w jaki sposób można się uczyć obserwowania zachowań psa? No właśnie, oczywiście na żywo. Można powiedzieć, że podczas takich obserwowania shadowingu czy obserwowania innych trenerów, którzy pracują na żywo, można się oczywiście tego uczyć, ale ja sam się w ten sposób uczyłem i uważam to za bardzo skuteczną formę. Bardzo fajnie uczy się obserwowania różnych sytuacji poprzez analizowanie materiałów wideo. I sam brałem udział w niejednym webinarze, w niejednym szkoleniu online, gdzie mogłem sobie obejrzeć materiał wideo, jak się zachowuje pies, a potem prowadzący opowiadał dokładnie, na jakie szczegóły zwracać uwagę. I w ten sposób przygotowałem to szkolenie. Przygotowałem około ponad 80 filmów z różnymi sytuacjami, gdzie pies prezentuje swoje zachowanie i te zachowania szczegółowo analizowałem. Każdy z Was może sobie taki film obejrzeć, jeszcze raz cofnąć się do pewnych sytuacji i przeanalizować ponownie. Dodatkowo każda lekcja jest wzbogacona takimi dodatkowymi materiałami w postaci transkryptów, więc osoby, które lubią czytać i sobie powtarzać pewne informacje, też myślę, że z tego mogą skorzystać. I to jest coś, co jest chyba ogromną zaletą właśnie szkoleń online i sam w momencie, kiedy takie szkolenia się stały coraz bardziej popularne, zacząłem z tego korzystać, bo uważam to za naprawdę fajną i efektywną formę edukacji. Zresztą inni trenerzy, też trenerzy, Zosia opowiadała mi o treneru gadów, który szkoli węże, też bardzo dużo uczy się zachowań węży, ponieważ węże się zachowują też w specyficzny sposób poprzez analizowanie właśnie filmów wideo z ich zachowaniami.
Dobrze, obserwacja to jest pierwszy punkt. Wrócę do tego, co jest dalej. Na podstawie obserwacji, o właśnie, pojawił się kolejny element, czyli ocena. Ocenę przygotowuję na podstawie informacji, które zdobędę podczas obserwacji, czyli zastanawiam się, jak czuje się pies w danej sytuacji, co mu pomaga, jakie są jego elementy, na które zwraca uwagę i to na podstawie obserwacji właśnie przygotowuję ocenę. Ocena dla mnie jest istotna, ponieważ na podstawie oceny przygotowuję pewne działania, tak? Czyli mam kolejny element tego skryptu, czyli mamy działanie. Działanie numer 1 i to jest wszystko ujęte w klamerkę z napisem teza, ponieważ stawiam sobie pewną tezę, że na przykład pies zachodzi drogę opiekunowi, bo się boi, więc chce, aby opiekun się zatrzymał, więc jest to już dla mnie jakaś informacja, jak dany pies sobie radzi w sytuacji problemowej, więc stawiam pewną tezę, więc żeby temu psu pomóc, na przykład można wprowadzić elementy harmonizowania, ale też zawsze staram się znaleźć kolejne odpowiedzi na to, co temu psu może pomóc w sytuacji, kiedy się boi, więc no, stawiam sobie pewne tezy i staram się te tezy weryfikować, czyli daję pewne zalecenia opiekunowi i mam kolejne spotkanie, czyli mamy działanie numer 2, czyli spotkanie numer 2, podczas którego sprawdzam, na ile postawione tezy sprawdziły się i czy rzeczywiście dają potwierdzenie w tym, co sobie wymyśliłem i założyłem. Więc w działaniach weryfikuję właśnie pewne tezy i z tego tworzy się coś, co jest nazwane planem, czyli plan to jest obserwacja plus ocena plus działanie i na podstawie tego przygotowuję sobie jakąś koncepcję pracy. Już na pierwszym spotkaniu staram się taką koncepcję ułożyć. I czego możecie Wy się nauczyć podczas szkolenia online? Oczywiście to nie jest tak, że podczas szkolenia online nauczycie się praktycznie pracować i czuć sytuację na żywo, bo oczywiście do tego są potrzebne doświadczenia, ale żeby czegoś doświadczyć na żywo, dobrze jest się do tego merytorycznie przygotować. I podczas szkolenia Terapia Psów Agresywnych umieściłem, specjalnie starałem się wybrać masę różnych filmów, gdzie analizuję różne przykłady i jak najmniej wplatałem tam teorii książkowej, ponieważ uważam, że to jest mało potrzebne w takim praktycznym podejściu. Wszystkie techniki, które przygotowałem, albo przynajmniej zdecydowana większość, to oparta jest na moich doświadczeniach i na moich sposobach działania w pracy z psami agresywnymi. I możecie się przede wszystkim nauczyć obserwowania, bo to naprawdę można super trenować podczas tego typu szkoleń, oraz tworzyć pewną analizę, która pomoże nam właśnie przygotować odpowiednie działania. Więcej o tym szkoleniu możecie przeczytać poniżej, tam znajduje się link do opisu kursu. Zapraszam Was.
Sprzedaż tego kursu będzie przez 2 tygodnie od dzisiaj, czyli do 27. Jeżeli chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć, możecie śmiało zadać pytanie pod tym postem, chętnie odpowiem. No i mam nadzieję do zobaczenia. Aha, jeszcze jedna informacja. Dodatkowo do tej edycji są umieszczone wszystkie panele Q&A z wcześniejszych edycji, plus oczywiście będą panele Q&A dla Was, co daje Wam możliwość zadawania pytań dotyczących poszczególnych tematów z lekcji i zagadnień, które będę tam omawiał.